Który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
Mam nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Arbitrem w dzisiejszym meczu jest Zachariasz Krzywicki. Rozpoczęli. Ależ walczą o piłkę. Piłka chodzi jak po sznurku. Dobrze ustawiony partner w środku pola. Świetna współpraca. Wspaniałe podanie. Strzela! Trafił w słupek. Aleksander Kwiek broni i grają dalej. Ryzykownie, ale udanie. Podanie. Ma z kim rozegrać tę akcję. Strzela! Obronił, ale piłka na boisku.
Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Marek Sokołowski. Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe. Cohen. Pięknie podał. Blisko pole karne. Uderza! Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Brawo, ależ teraz kapitalnie wyszedł i obronił.
Świetnie wyczuł przede wszystkim intencje strzelca. To było kluczowe.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Cóż za klasa, niesamowite. Dobre podanie. Szansa! Bardzo udanie zablokował ten strzał. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Cohen. W ostatniej chwili przejęli. Podał ją. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. No, strzela! No, może być groźnie. Ładne podanie. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę. Byłoby bardzo niebezpiecznie. Brawo za to podanie. Czy to będzie strzelał? Rezultat do przerwy 0-0. Do przerwy remis, wyrównane spotkanie.
Oba zespoły prezentują dość dobrą grę, ale niestety słabą skuteczność.
Piękne podanie.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Uderzenie. Słupek! Piłka wraca do gry. Marek Sokołowski. Wspaniała wrzutka. Aj, jaka bramka! Proszę, wyfrunął w górę jak ptak, a uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Znakomicie gra głową ten zawodnik.
Piłka wzdłuż linii bocznej. No, z tego miejsca można strzelać. Ładne podanie. No i przejęli w ostatniej chwili. Czy to wykorzysta? Bartosz Iwan! I znowu remis, proszę państwa. Cały czas go chwaliliśmy, ale teraz nie miał nic do powiedzenia.
Ale to jest bramka niespodzianka. Bronił naprawdę w tym meczu znakomicie. Kilka centymetrów i nie byłoby gola. Tym razem jednak się poszczęściło.
Groźnie, ale zdążyli na czas. Oddał piłkę. No i udało się odzyskać piłkę. Jest szansa. Zablokowany strzał. Bartosz Iwan. Strata i przy piłce rywale. Blisko już do bramki. Ładne dogranie. Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola. Jest spalony. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie.
Przekazał piłkę partnerowi. No, dobra okazja będzie. Oto statystyka posiadania piłki. Ładna wymiana. Skutecznie dograł do kolegi. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Zmiany w obu drużynach. Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
No, niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
Wspaniale przechwycił. Powoli, powoli mecz zbliża się do końca. 5 minut zostało. No i wciąż nie ma zwycięzcy. Wciąż remis. Czas mija. Kto wygra? Coman. Cohen. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Podał do partnera. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Gol! Nie przypuszczam, żeby rywale podnieśli się w samej końcówce. No, jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale. Ta sytuacja może być decydująca.
Ciężko będzie odrobić straty w krótkim czasie. Coś nieprawdopodobnego. Wydawało się, że remis jest pewny, a tymczasem strzelili bramkę, która daje im chyba zwycięstwo.
Cohen. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają 2-1. Analiza tego meczu, Włodek, jest bardzo prosta. Sama końcówka zdecydowała o ich zwycięstwie.
Tak, mieli dużo szczęścia, że przesądzili właściwie tę wygraną tuż przed ostatnim gwizdkiem.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.